Dzień dobry! Czy jesteś gotowy na kolejny matematyczny poranek? Jeżeli tak, zaczynamy z kolejnym zadaniem. Zapraszam! Na dzisiaj przygotowałam dla Ciebie takie zadanie. Liczba, która jest wynikiem działania, pierwiastek ze 144 minus 64 znajduje się na osi liczbowej pomiędzy liczbami. I gdzie tu jest trudność? Są osoby, które to zadanie wykonałyby w ten sposób, że napisałyby pierwiastek ze 144 minus pierwiastek z 64 równa się 12 minus 8, bo taki jest wynik pierwiastkowania, równa się 4. A czwórka znajduje się między trójką i piątką. Czy to jest prawda? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mamy odejmowanie pod pierwiastkiem, to najpierw musimy wykonać to odejmowanie, a później pierwiastkowanie. Czyli będzie to pierwiastek z 144 minus 64 to będzie 80, a pierwiastek z 80? Nie wiemy, ile to dokładnie jest, natomiast ten pierwiastek znajduje się między takimi pierwiastkami, które potrafimy policzyć. Między pierwiastkiem z 81, bo wynikiem jest 9, a pierwiastkiem z 64. Pierwiastek z 60 to będzie 8. Czyli pierwiastek z 80 znajduje się na osi liczbowej pomiędzy liczbami 8 i 9, odpowiedź C. Więc pamiętaj, w jaki sposób wykonujemy takie zadanie. A już jutro zajmiemy się takim zadaniem. Działka ma kształt prostokąta o wymiarach 800 metrów na 30 metrów. Oblicz pole powierzchni tej działki. Jaka uważasz, która odpowiedź jest prawidłowa? Napisz proszę w komentarzu pod tym filmem.
A my widzimy się już jutro, jak zawsze o godzinie 7:05 w kolejnej pobudce z matmą. Budzimy się codziennie aż do egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Miłego dnia, do jutra, pa!